Kiedy usłyszeli gwizdek, profesor, Hooch, wszyscy w jednej chwili poderwali się do lotu. Co to znaczy? Co to za wstęp? Pewnie pytacie. Otóż jest to wstęp do recenzji zestawu LEGO Harry Potter Mecz Quidditcha z roku dwa tysiące dziesiątego. I tak, owszem, ten set jest, był kupiony już w dwa tysiące siedemnastym roku, ale nie zrobiłem recenzji, bo jak wiecie, jeszcze nie nagrywam na kanał. Ale bez przedłużania, zacznijmy recenzję od pokazania figurek. Tak oto prezentują nam się wszystkie figurki. Z bardzo nie ma tutaj co omawiać, jeśli chodzi o Harry Pottera i Olivera Wooda y, i o Draco Malfoya i tego drugiego, nie pamiętam niestety jak się nazywał, no to mają oni te same torsiki i te same y, nóżki. No tu tylko się kolorem różnią. Zobaczcie, z tyłu nie mamy żadnych jakichś, nie ma tutaj żadnych nadruków pod pelerynką, więc u Malfoya tak zapewne jest. I u Harry'ego, i Olivera Wooda też nie ma, czy u Harry'ego również nie ma żadnych nadruków. Ma, nie mają, żaden z nich chyba nie ma dwóch twarzy. Wiem na pewno, że pani profesor Hooch ma dwie twarze. Zobaczcie, troszeczkę mnie one dziwią, bo ma tutaj właśnie taką jedną normalną w włosach, a drugą taką, no... Mm, dajcie znać, o co chodzi w komentarzach, Potterheadzi, bo ja naprawdę nie wiem, czytałem sprawę Harry Pottera, ale takiego czegoś to ja jeszcze nie widziałem. Jeśli chodzi jeszcze o figurki, to oni mają właśnie takie torsiki w barwach ich domów, takie torsiki drużynowe. No, ale przejdźmy do omówienia całego zestawu. Przepraszam bardzo, zagalopowałem się, bo od, odkryłem, że jednak Harry i Draco mają dwie twarzyczki. Zobaczcie, tak się one tutaj prezentują. U Harry'ego taka, trochę zezłoszczona, a z kolei u Malfoya jest ta, tutaj mamy przecież taką uśmiechniętą, a już z tyłu przerażoną, jak widzi, że traci złoty znicz. No, to teraz już możemy, mogę spokojnie pokazać wam cały secik. No, przedstawienie przedstawianie, ale można, może wpierw bym powiedział w ogóle, co tu mamy. Tak, po kolei. Yy, mamy tutaj na początku puchar za zwycięstwo. Nie wiadomo jeszcze, kto zwycięży, więc mamy zarówno flagi gryfonów, jak i ślizgonów. Mamy tutaj piękny puchar. No, taki podeścik. Tak. Tutaj mamy z kolei skrzyneczkę. Mamy w niej właśnie przyrządy do Quidditcha, czyli dwa tłuczki, jeden kapel.
To takie przedmioty do gry w Quidditcha. Jak znacie Harry Pottera, to wiecie. Mamy tutaj zapasową miotłę albo miotłę pani profesor Hooch. Nie jestem do końca pewien. Dwa jeszcze tutaj kaski dla odbijających, czy tam obrońców, nie, nie pamiętam do końca. Yy, tutaj mamy jeszcze jedną w razie czego różdżkę. Tak, kiedyś takie różdżki były, naprawdę duży update. Teraz sprawdzili, że takie różdżki mają własną konstrukcję. Tutaj mamy jakby dwie wyrzutnie, do końca nawet nie wiem jakby czego one służyły w Quidditchu. Takie katapulty, nie wiem, oświećcie mnie w sekcji komentarzy, tak samo tutaj. Nie mam pojęcia. No i tutaj mamy oczywiście te jakby obręcze. Szkoda, że nie ma ich sześciu, bodajże tak jest właśnie w zestawie tym nowszym meczu Quidditcha. To sobie zaraz tutaj zobaczymy. Mamy tutaj właśnie te trzy obręcze. I jak one są zrobione? Już Wam pokazuję. Jest to taki tutaj zamieszczone. I trzeba tutaj tylko wyjąć. Ach. I tu jest taki właśnie klocek. Już jeszcze Wam. Tak właśnie się ten klocek prezentuje. Możemy go używać do różnych innych rzeczy. Jest taki, no właśnie, można go troszeczkę tutaj zginać. Właśnie po to on jest. One są różnej wysokości. Tak było właśnie w Quidditchu. No, więc teraz przejdźmy do już do ostatniej konstrukcji w tym zestawie. Ostatnią konstrukcją, jaką mamy w tym zestawie, jest właśnie jakby ta wieża, z której sędzia, czyli pani Hooch, obserwuje cały przebieg meczu. Czy przypadkiem ktoś nie sfaulował kogoś. O, i tak, tutaj mm, niestety zestaw był nie do końca pełny, więc zamieniłem na takie klocki. Tak to były właśnie tu nie białe, przepraszam, szare. Mm, tak się tutaj prezentuje. Mamy małą podstawkę na dole. Z tyłu mamy miejsce dla pani Hooch i no to w sumie by było tyle w tym zestawie. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się i jeszcze na koniec Wam powiem, że robię specjal na pięćdziesiąt subskrypcji, więc subskrybujcie. Zostało Wam bodajże osiem albo dziewięć subskrypcji, tylko dziewięć subskrypcji do specjala. Według mnie specjal naprawdę bardzo fajny. No. Do zobaczenia się, trzymajcie, oglądajcie Krzychu Legosa. Pa, pa i cześć!